Witajcie na kanale. Dzisiaj przed sobą mam miks za 25 zł, szmaragdowe dolary, starożytny skarb i pastelowe 9. I zaczniemy sobie od pastelowe 9. Zdrapeczka z numerkiem 28. Przybliżymy, żeby było lepiej widać. Mam nadzieję, że wszystko jest ok. I szukamy dziewiątek. Mamy 7, 4, 5, 6, 3, 2, 8, 2, 3 i jest dziewiątka. Czarna, czarna nie mnoży, ale zawsze jest. I co? Zobaczymy sobie zwrocik. O, 20 zł, super. Bardzo fajnie. Dziewiątka dała nam 20 zł. Więc póki co jeszcze nam brakuje 5 zł, żebyśmy byli na 0. A tutaj nam się 5 zł już nie trafi, więc może być tylko lepiej. Próbuję zrobić tak, żeby światło nie odblaskiwało. Ok. Teraz tak, zdrapeczka z numerkiem 8, starożytny skarb. I szukamy trzech tych samych symboli. A co my tu mamy? Papirusa, papirus i papirus. O, czyli super, już mamy dzisiaj plus. Bardzo fajnie. I co tutaj jest? Łuk i winogrono. To sobie zaznaczę. Teraz w grze drugiej, co my tu mamy? Dzban, wielbłąd, mumia, łuk, jest szansa na bonus i skrzynia. Teraz harfa, statek, wielbłąd. Nadal mamy szansę na bonus. Super. I łódź. Gra czwarta, statek, hełm, wielbłąd. Jest, mamy pierwszy raz w tej zdrapeczce mam łuk. Super.
Mumia, gra piąta, winogrono, Kleopatra, wielbłąd, sfinks, przepraszam, harfa, czy tu już nic nie będziemy mieć, w szóstce, mumia, słońce, palma, palma i hełm. I w siódemce słońce, harfa, winogrono, dzban i hełm. Zdrapaczki zakupił mi mój mąż. Serdecznie zapraszam Was na kanał Szaleństwo Gier. I tutaj sprawdzimy sobie, ile mamy w bonusie. W bonusie jest dyszka. I tutaj mamy dwie dyszki, super, czyli łącznie mamy trzy dyszki, czyli znowu robi nam się ładny plus. Poszukamy sobie kontrolnych. Kontrolne T, ale próbuję znaleźć jeszcze jedną kontrolną. Mamy dwa razy T, więc bardzo fajnie. I ostatnia zdrapeczka z numerkiem 25, szmaragdowe dolary. Szukamy diamentu, wygrywam przypisaną kwotę i podkowy. Podkowa nam mnoży razy 2. I szukamy, co my tu mamy? Motyl, ananas, tęcza, garniec, karo, korona, kwiat, winogrono, wiśnia, biedronka, klucz, serce, śliwka, awokado, pik, banan, cytryna, muszla, trefl i melon. Czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Co my tu mamy za kontrolne?
Kontrolne są tu, G, D, E. Czyli podsumowując, tutaj sobie jeszcze zdrapiemy kontrolne. Kontrolne mamy N. Czyli podsumowując, dzisiaj 25 zł, miks za 25 zł. A mamy 50 zł, czyli oraz więcej niż wkład w dzisiejszy odcinek. Bardzo dziękuję Wam za oglądanie. Dziękuję także mojemu mężowi za te zdrapeczki. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie łapki w górę, za wszystkie komentarze i widzimy się w następnym filmiku. Do zobaczenia. Cześć.